Dzisiaj wam piszę doskonałe ćwiczenie na prostownik pleców. Ćwiczenie jest po prostu genialne pod każdym względem. Martwy ciąg. Dzisiaj wam piszę, pokażę wam, jak się robi to ćwiczenie w wersji typowo kulturystycznej. Z utrzymaniem, czyli trzymamy cały czas ciężar ciała na rękach i nie opuszczamy do końca, bo wersji jest parę tego ćwiczenia, ale dzisiaj wam pokażę typowo takie stricte kulturystyczne. Popatrzcie. Opuścicie pod sztangę. Tak, stopy na szerokości barków, lekko na zewnątrz. Przysiad, ręce wyprostowane. Też na wprost, bardzo mocno ręce za plecy. Popatrzcie, głowa na wprost, żadnego opuszczania, gdy będziemy też głowę opuszczać, będziemy skręcać głowę, automatycznie też będziemy też po prostu plecy będą się nam wyginały. Cały czas głowa na wprost. Przez cały ruch martwego ciągu. Patrzcie. W górę, wydech, na dół, wdech. Ćwiczenie jest genialne. Róbcie je raz, dwa razy w tygodniu, w zależności od intensywności. 3-4 takie konkretne serie, dwie serie rozgrzewkowe. Trzymajcie się.